Bike Maraton Świeradów-Zdrój, finał cyklu tegorocznego, ostatnia 10. edycja, Góry Izerskie, kolej gondolowa Ski and Sun i typowo kolarska pogoda, czyli leje z nieba.
3, 2, 1.
Klasyczny MTB. Świetne zwieńczenie sezonu. Chyba najtrudniejszy wyścig z tych 10. Także
Trochę ślisko, ale było całkiem dobrze.
No dzisiaj było fantastycznie, taki kwintesencja MTB. Było to chlapa, ciapa, prędkość, trochę ryzyka, trochę takiego, można powiedzieć, no zamieszania, ale fantastycznie. Dojechałem mega, także rewelacja.
Mokro, ale dobrze. Dobrze, warto, ciepło. Było gdzie się rozgrzać, było gdzie pojechać. Idealnie.
Zgodnie z oczekiwaniami, czyli ciężko, ślisko, zimno, także momentami nawet ręce drętwiały, nogi też. Całkiem fajnie pod górkę szło.
Kleiło się, nie myśleliśmy, że tutaj w Izerach aż tak będzie dużo błota. Ale frajda była z jazdy.
Szczególnie jak się okulary gdzieś po drodze zgubiło i trzeba było jechać.
<laughs> Na szczęście kolega na zjazdach torował drogę. <laughs> Brał na siebie całą szprycę.
Było zimno, było trudno, ale satysfakcja wielka.
Bardzo fajnie, super trasa, fajnie się zjeżdżało, naprawdę polecam każdemu, warto.
Kolejny finał Bike Maratonu dobiega końca, jest to, nie wiem, 20. raz jesteśmy razem z wami, wspieramy, w przyszłym roku jesteśmy obecni, no i dziękujemy wszystkim startującym i do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Przede wszystkim dla tras, dla widoków, chociaż dzisiaj było trochę mgliście, dla nutki rywalizacji i na co dzień tego nie ma u nas w mieście.
I żeby się pobrudzić.
Troszeczkę.
Już dzisiaj zapraszamy Was na kolejny rok. Zaczynamy w kwietniu. Przed nami wiele ciekawych rowerowych imprez w przyszłym roku, także do zobaczenia na starcie.